Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będą sukienki, a właściwie jedna sukienka w trzech kolorach i na trzy sposoby. Będzie też historia tej sukienki. Pokażę Wam, jaki prezent mi mąż kupił. Także będzie fajnie. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Monika Jurczyk, Osa, osobista stylistka i dzisiaj pokażę Wam tę sukienkę, później opowiem Wam jej historię, pokażę Wam tę sukienkę na kilka sposobów, bo jak zwykle, że uroczystości rodzinne, nie wiecie w, w co się ubrać, ym, jaka sukienka dla każdej sylwetki, jaka na wesele, jak to stylizować, jaka na randkę, no więc ja myślę, że ta. E, spieraliśmy się z Michałem, jaki to jest kolor. Moim zdaniem to jest kolor bardzo mlecznej latte, ale możecie napisać w komentarzach, jak byście ten kolor nazwały. E, ta sukienka ma na imię Donna, <laughs> od Donny Summer, ikony lat siedemdziesiątych, ponieważ wydawało mi się, że właśnie Donna Summer chętnie w takiej sukience by chodziła. No dobra, zaczynamy teraz konkrety. Pierwsza stylizacja, bardzo, bardzo, bardzo prosta. Sukienka. Zacznę od sukienki może. Odstawię torebkę i będę tłumaczyć. Sukienka ma dość spory dekolt. Wiem, że nie każdy taki lubi, więc zawsze można ją, o, zawiązać. Przybliżę się, zawiążę. O, jak tu jest za głęboko, to zawsze można ją sobie, o, trochę pociągnąć, ponieważ ona ma tutaj takie troczki, to po prostu można wsadzić za te troczki. O. Można też, jeśli to jest dalej za głęboko, po prostu delikatnie sobie tutaj e, spiąć malutką agrafeczką od środka. Ja oczywiście nie mam z tym problemu. Ja jestem człowiek dekolt, ja lubię, jak coś mi nawet spadnie z ramienia, nawet ramionczko odsłoni, albo jak jestem bez stanika, to e, ramię tak seksownie. Mm, sukienka jest z wiskozy i moim zdaniem... Oj, tutaj mi coś wystaje. Aha, nie odcięłam sobie tego od zawieszki, nie róbcie tego w domu. Sylwetkowo sama sukienka odkrywa to, co zazwyczaj wszystkie mamy piękne, czyli obojczyki. Jeżeli lubicie się z makijażem, to można jeszcze delikatnie wyzłocić jakimś nabłyszczaczem te obojczyki, żeby je jeszcze lepiej wyeksponować. Rękawy są takie, że one będą dla każdej sylwetki, bo część z Was nie lubi odsłaniać ramion, aczkolwiek od razu Wam powiem, że każde ramiona są warte odsłaniania, no ale wiem, że na takich rodzinnych uroczystościach wolicie się czuć yy, bezpieczne z tym. No i te troczki wspomniane, słuchajcie, no to to są troczki, to splączę, żeby Wam pokazać, jak to wygląda bez troczków, z jednej, z drugiej strony.
To jest prezentacja uniwersalności tej sukienki i uniwersalności rozmiaru, no bo teraz ona wygląda tak, właśnie można ją trochę do tyłu podciągnąć i zrobić sobie, słuchajcie, talię w takim miejscu, jak chcecie, a przede wszystkim pięknie się rozmiar dostosowuje, więc się nie trzeba przejmować. Ta sukienka jest dostępna w dwóch opcjach rozmiarowych. Natomiast właśnie dzięki tym troczkom pięknie, pięknie się dostosowuje, a przy tym jest ekstremalnie wygodna. Ona jest zrobiona, kochane moje, z wiskozy, więc jest super leciutka. Akurat ta wersja w kolorze latte jest podwójna, czyli jest, jest podwójna, żeby nie była przezroczysta, czyli grzeczniejsza, czyli można ją założyć właśnie na wesele, można ją założyć na randkę, można ją założyć na jakąś uroczystość rodzinną albo uroczystość w pracy. Czarne dodatki oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie dodała chociaż szalonej torebki, bo, bo, bo dla mnie to po prostu było trochę za spokojnie. Sandałki na obcasie Marco Shoes, które już widziałyście wielokrotnie, one naprawdę pasują absolutnie do wszystkiego, bo przy takiej lekkiej sukience, zwiewnej sukience, która naprawdę cudownie pracuje, jak się w niej chodzi, dobrze jest mieć leciutkie butki, żeby jej za bardzo nie obciążyć. A mamy jeszcze lato, jeszcze we wrześniu pewnie będzie gorąco. A torebeczka to jest właśnie prezent od mojego kochanego, e, kochanego męża. Ta marka jest super modna na Instagramie i znana z tego, że ma właśnie dziwne, jakąś dziwną, przeskalowaną rzecz. Jacquemus jest słynny z tego, że te proporcje w torebkach są absolutnie szalone. To on wypromował tę malusieńką torebeczkę. Dziewczyny z mody robiły sobie z taką malusieńką e, torebeczką zdjęcie, pisały, tam są moje <laughs> oszczędności. Ja mam trochę większą, więcej się tutaj zmieści, przynajmniej telefon się zmieści. Tamta była na AirPodsy i zrobiła absolutny szał. Teraz jest właśnie taki nowy kształt z um, taką aureolką. Święta Monika, Święta Monika, nie wiem jak to zrobić teraz, <laughs> żebym była Świętą Moniką. I ona ma też pasek, więc można ją nosić przez, e, przez całość. Żeby było trochę bardziej strojnie, dodałam moją e, bransoletkę złotą, którą uwielbiam. I takie duże bransolety to też już zaczyna być, słuchajcie, hit na jesień, zimę, więc jak już przygotowujecie swoją szafę, zastanawiacie się ewentualnie, co dokupić, żeby było ciut modniej, a nie kupować za dużo, to moim zdaniem taka duża bransoleta będzie jak najbardziej ok. Pytanie, które zawsze pada, to jest pytanie, co na to, jakby było chłodniej, jakby padało i tak dalej. I tu chciałam Wam pokazać, to jest Stylizacja podpatrzona w brytyjskim Vogue'u, też już na jesień-zimę dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Słuchajcie, Yves Saint Laurent, Balenciaga, Dolce Gabbana, wszyscy zrobili ogromne marynarki, które będą naprawdę bardzo dużym trendem na jesień-zimę. I ja, słuchajcie, moją marynarkę na jesień-zimę wyczaiłam w sklepie Vintage. Dziewczyny są z Krakowa, nazywają się Bohema Vintage. Daję Wam tak samo jak link do sukienki, link do marynarki. No i zobaczcie, jak modowo będzie ta sukienka z tą marynarką wyglądała. No i zobaczcie jak... Czekajcie, poprawię sobie grzyweczkę. Zobaczcie, jak super cool wygląda taka wielka marynarka. To jest marynarka Hugo Bossa. Podejrzewam, że męska, no taka wielka, że ja mam metr siedemdziesiąt siedem i ona mi prawie do kolan sięga, ale doskonale się skomponowała z tą delikatną sukienką, takie zderzenie delikatności z czymś cięższym, to jest zawsze właśnie super cool, do tego ta wielka bransoletka, yy, i modna torebka i sukienka, która z jednej strony jest inspirowana latami siedemdziesiątymi, nagle robi się super, super aktualna na dwa tysiące dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci rok i pewnie na zawsze, bo to jest taki fason super, super uniwersalny. Jeżeli nie lubicie takich dużych marynarek, możecie mieć mniejszą marynarkę na to, możecie narzucić płaszcz. Ja bardzo często Wam mówię, że zawsze można narzucić płaszcz tylko na ramiona. Nie trzeba go wcale na siebie ubierać, on nas chroni przed deszczem, a sukienkę całą widać, można ją całkowicie e, zaprezentować. Więc e, z jednej strony kolor jest skromny, ale jakość i e, to właśnie taka zwiewność tej sukienki sprawia, że ona wygląda e, dość widowiskowo. Michał powiedział, że mogę iść w niej na rozdanie Oscarów. Teraz czekam, aż ktoś mnie zaprosi. Aczkolwiek ja bym wolała, szczerze mówiąc, pójść na Met Galę, bo Oscary to mnie ni ziębią, ni parzą. Lecimy do drugiej stylizacji tej samej sukienki. Druga stylówka to jest, wiecie, ja to tak chyba szumnie nazywam stylówką, bo ja po prostu zmieniam dodatki i pomyślałam sobie, że pokażę Wam stylizację z płaskimi butami, dlatego że do takich długich sukienek na wesela naprawdę fajnie jest po prostu mieć płaskie buty. Te moje to są jakieś no-name'y kupione w Mediolanie w butiku. Próbuję znaleźć podobne i wkleję Wam też link w opisie filmu, dlatego że no, nawet najwygodniejsze buty w pewnym momencie mamy ochotę zrzucić. Ja uwielbiam takie wydłużone noski, uważam, że są kobiece, są eleganckie i wcale się w tych obcasach długo nie trzeba męczyć. A druga sprawa, że skoro sukienka jest neutralna, buty mam neutralne, to można pozwolić sobie na taką kroplę mocnego koloru, ponieważ ta sukienka jest pięknym tłem do koloru. Tu akurat torebka marki Pepita, też ją znacie, wielokrotnie ją pokazywałam.
E, malutka, e, ale wystarczająca, żeby zmieściła się szminka, portfel, e, i telefon na wesele czy inną uroczystość rodzinną, czy randkę. Michał, to jest ok sukienka na randkę?
Bardzo.
Bardzo. Tak nie wie, jak nie wie co powiedzieć, to mówi bardzo.
Jesteś w niej super piękna.
Jest bardzo piękna, jesteś w niej super piękna. No i tyle powiedział, co wiedział, ale super, dziękuję za komplement. Założyłam moje ulubione kolczyki, też vintage. One są lekkie, one są spektakularne. Ja zauważyłam ostatnio, że ja wolę jeden dodatek biżuteryjny, ale super spektakularny, niż kilka drobnych. Ale to już oczywiście zależy od tego, jak wy komponujecie swoje zestawy biżuteryjne i w czym czujecie się naprawdę, naprawdę dobrze. Piszcie mi w komentarzach, który z tych zestawów podoba Wam się bardziej. Ja Was zaraz zaskoczę. Zaskoczę Was tak, że się nie spodziewacie. Ale zanim Was zaskoczę, to zasubskrybujcie mój kanał. Bardzo Was pięknie proszę. Trzeba się zalogować, ale warto, bo będziecie dostawać powiadomienia, będziecie czytać moje posty, będziecie na moich live'ach. Aha, w poniedziałek, czyli jutro nie ma live'a, bo jestem na wakacjach i na Helu bardzo rzadko jest taki internet, żeby udźwignął te pół tysiąca osób, które wchodzą do mnie na live'y, ale wrócę. Za dwa tygodnie już będę. Więc warto zasubskrybować. Będę Wam bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna. <laughs> No i co? Zaskoczyłam Was. To jest sukienka dwustronna, ale nie tak, że ją się odwija i ma podszewkę inną, tylko że można ją nosić tył naprzód i nadal wygląda pięknie. Szczerze mówiąc, ja myślę, że ja ją wolę tak, tak jak Wam powiedziałam na początku, ja lubię, jak coś y, spada z ramienia. Szczerze mówiąc, pewnie ją będę wtedy nosić po prostu bez stanika. Ona wtedy z tyłu wygląda tak. I y, te troczki z tyłu są tylko delikatnie zawiązane, żeby nie y, wisiały, gdzieś tam się nie majtały, ale wtedy właśnie ta sukienka robi się jeszcze bardziej swobodna, seksowna w stylu lat siedemdziesiątych. I dlatego postanowiłam tę trzecią stylizację zrobić już taką totalnie, totalnie na co dzień, czyli skórzane klapeczki mogą być też na grubej podeszwie, mój ukochany koszyk z, jeszcze z ozdobami z Meksyku przywiezionymi. I tak naprawdę wystarczy, bo, bo sama ta sukienka jest widowiskowa i spektakularna. Jak widzicie, zostawiłam swoje, swoje ulubione kolczyki, bo one są dla mnie takie bardziej codzienne, bo się aż tak bardzo nie błyszczą. E, Więc moim zdaniem też w zasadzie każda sylwetka może tak nosić, bo tak, tutaj e, faktycznie odsłaniamy Dość duży kawałek ramienia, e, więc robi się taka piękna przestrzeń, wysmuklenie. Z drugiej strony mamy ten troczek, mamy to zbluzowanie, więc jeżeli chcecie się czuć bezpiecznie w okolicach talii, to ta sukienka jest sukienką naprawdę do zadań specjalnych, więc z jednej strony niby zakrywa, ale talię robi, coś odkrywa, więc będzie dobra naprawdę, naprawdę dla każdej e, sylwetki. Czekam na Wasze komentarze, bo tak naprawdę z tym tył na przód to wyszło przez przypadek, jak ta sukienka przyszła do mierzenia i ja ją założyłam tak naturalnie, tył naprzód. I napisałam do dziewczyn z Me Complete, ej super, tak spada z ramienia. Ale historię tej sukienki zaraz Wam opowiem. Aha, no bo tak, jeszcze będą dwa kolory. Czekajcie na dwa kolory. Nie odchodźcie od odbiorników. O moich umiejętnościach fryzjerskich e, może nie mówmy, po prostu spięłam włosy u góry. <laughs> Dziękuję, że możemy spuścić na to zasłonę milczenia. Ja nigdy nie układam włosów, albo je po prostu tylko suszę i są rozpuszczone, albo je wiążę u góry, jeszcze ewentualnie podpinam grzywkę, jeśli jest bardzo, bardzo gorąco. To jest druga wersja tej sukienki, ciut inna, dlatego że ona jest bardziej przezroczysta, zauważcie, bo ma tylko jedną warstwę. Żeby nie była przezroczysta na dole, to ma spódniczkę, ale jest zdecydowanie lżejsza, zdecydowanie właśnie, em, można powiedzieć, eteryczna. I jeśli chodzi o dodatki, bo przecież o sukience, ale też o dodatkach jest ten odcinek, to tutaj dobrałam takie moje niebieskie kolczyki, które już znacie, Isabel Marant, które mają identyczny kolor jak torebka, więc one robią klamrę, więc pozwoliłam sobie, jeśli chodzi o buty, znowu o krople koloru i założyłam moje żółte szpilki Gian Vito Rossi też, które już tu wielokrotnie widziałyście. Także em, widzicie, że klamra jest między kolczykami a torebką, a buty mogą być już w zupełnie innym kolorze. Czy czarne buty byłyby tu ok? Oczywiście, moim zdaniem dodatki jasne również tak. Na co dzień ta sukienka właśnie z koszyczkiem, z torebką też byłaby bardzo ok, ale właśnie z tymi dodatkami, no robi się właśnie taka trochę jak na czerwony dywan, czy na wielkie wyjście, ewentualnie na randkę. Ja w tych butach mam jakieś metr osiemdziesiąt, nie wiem ile, ale tak czy siak uważam, że wysokie kobiety mogą chodzić w obcasach na randki. Dlaczego mówię mogą? Dla mnie, wiecie, w ogóle zawsze jest tak, że możecie robić to, co chcecie i namawiam Was do odwagi w Waszych stylizacjach, ale tyle z Was mi pisze, że nie możecie chodzić w obcasach, bo Wasz facet jest niższy.
Hello, no, jeżeli chcecie obcasy, noście obcasy, facet się przyzwyczai, zobaczycie, to jest tylko kolejny przesąd, zabobon, że mężczyzna musi być zawsze wyższy.
Ja się przyzwyczaiłem.
Michał mówi, że się przyzwyczaił. Dobra, została nam tylko jedna sukienka, jeden kolor, ale zanim do niej przejdziemy, to opowiem Wam historię tej sukienki, jak to było, dlatego że to też jest mój projekt, to znaczy dawno temu, naprawdę nie wiem ile, pół roku temu, może więcej, wymyśliłam sobie właśnie taką sukienkę w stylu lat siedemdziesiątych, mm, zwiewną, delikatną i napisałam do dziewczyn z Me Complete, czy mogłyby tylko dla mnie taką zrobić, czyli dokładnie taka sama historia jak z podkoszulkiem, e, ale bardzo długo nie było odpowiedniej tkaniny, żeby ona była właśnie taka lejąca, żeby pięknie się układała z jednej strony, a z drugiej, żeby była super wygodna. Więc długo czekałyśmy na tę tkaninę i w końcu razem z podkoszulkami, a propos podkoszulków jeszcze Wam powiem, że one się wyprzedały na pniu, bardzo Wam za to dziękuję. Będziemy robić drugi drop, ale są wakacje, firma, producent naszej dzianiny aktualnie ma wakacje, więc musimy poczekać na dzianinę. Jak tylko podkoszulki się pojawią, a będzie jeszcze parę niespodzianek podkoszulkowych, to dam Wam znać, ale jeżeli czekacie na to z biciem serca, to zapiszcie się na powiadomienia na Me Complete, to wtedy będziecie wiedziały, jak podkoszulki się pojawią. Może jakieś pojedyncze rozmiary wrócą do sklepu, także zapisujcie się. Jeśli chodzi o tę sukienkę, widzicie, no ona jest super piękna, super swobodna i wygodna, czyli taka, jaką bardzo, bardzo, bardzo chciałam i ponieważ właśnie testowałyśmy trzy e, kolory, no to trzy będą w sklepie, ale znowu w bardzo limitowanej, e, w bardzo limitowanej e, ilości. No i ja przez te pół roku nawet zapomniałam właśnie, że ja chciałam dekolt z przodu. Więc założyłam ją tę naprzód i tak było super. Później się okazało, że ten dekolt z przodu też jest piękny. Zobaczcie, tu mam specjalnie wywiązany, żebyście widziały, jak pięknie ta łezka wygląda. I jak ta sukienka jest uniwersalna dla różnych naszych potrzeb. Oczywiście też Asia przymierzyła sukienkę, żebyście widziały, jak sukienka wygląda na rozmiarze X L i niższej osobie, bo kolejna rzecz, która bardzo często się pojawia, to czy to prawda, że niskie osoby nie mogą nosić długich sukienek? To jest absolutnie nieprawda. To jest kolejny przesąd. Długa sukienka to długa sukienka. Ja mam czasem wrażenie, że na takiej wysokiej osobie jak ja, ona mnie jeszcze wydłuża, ponieważ trzymamy tę linię kolorystyczną, więc mnie to ciągnie do góry, więc Was, moje kochane niższe filigranowe wicki, e, też do góry wyciągnie, więc zupełnie się nie przejmujcie. Tu bardziej chodzi o to, żeby jednak zrobić tę talię, dlatego że jak tej talii nie ma, to to może przygnieść syl-, sylwetkę i faktycznie ją skrócić, ale znowu, jeśli macie ochotę bez talii, to też nie ma problemu, bo wzrost to wzrost, i wysoki, i niski, i średni jest po prostu neutralny Więc spokojnie można się skracać, spokojnie można również swoją filigranowość celebrować. Pamiętacie o tym? Napiszcie mi w komentarzach, czy pamiętacie o tym, bo ja ostatnio słyszę, że jak zaczynacie zapominać, to słyszycie mój głos w głowie. I bardzo dobrze. Jeżeli czegoś nie wolno, a bardzo się chce, to można. Okej, nagadałam się, idę do ostatniej sukienki i wystylizuję ją z trampkami, bo ileż można na tych obcasach stać. O super, powiedział Michał, jak weszłam tak ubrana, znaczy, że wybierasz tę wersję. To jest znowu ta sama sukienka w kolorze granatowym. I teraz z informacji technicznych. dziesięć procent zniżki jest automatycznie w Mi Complete teraz na te sukienki przez tydzień, a na tę sukienkę jest preorder, czyli trzeba ją zamówić, bo akurat wiecie, ja kocham granatowy, więc uparłam się, że ten granatowy chcę pokazać w odcinku i że chcę mieć tą sukienkę w granacie. Ona to już jest bardziej taka krepa, oczywiście wiskoza, ale jest ciut twardsza, przez co jest trochę bardziej sportowa. Dlatego od razu pomyślałam, że trampki do tego, moje superstary, właśnie granatowa czapeczka i żeby było coś nieoczywistego, możemy dodać moją nową czarną torebkę. E, dlaczego? Bo zobaczcie, jak czarny z granatem pięknie gra, dlatego że to są kolory, które nawzajem się uzupełniają i nawzajem podkreślają swoją e, głębię, a ponieważ są na Superstarach czarne paski, to wszystko nam się znowu fajnie spina klamrą, bo jest biały znaczek, białe buty, czarne paski, czarna torebka i granatowa sukienka. Oczywiście ją można nosić tak, żeby spadała z ramienia, można ją nosić dekoltem do przodu, ale dzisiaj chciałam Wam pokazać po prostu miliony, miliony możliwości, dlatego że zobaczcie, jak dodatki fajnie zmieniają te sukienki. Tę sukienkę można nosić i na elegancko, i na sportowo. I moim zdaniem i takie dodatki, i taką sukienkę warto mieć w szafie, taką sukienkę kameleon, która zmienia się w zależności od tego, czego potrzebujecie. Moim zdaniem właśnie jesienią gruby płaszcz na to, e, ciężki sweter, żeby zderzyć tę lekkość z tą ciężkością, żeby bawić się proporcjami. Także nie jest to tylko letnia sukienka, po prostu rajstopy pod spodem, ciepły sweter i na jesień też e, będzie super. E, która wersja jest Waszą ulubioną? Michał się już wypowiedział, czekam na Wasze wypowiedzi, Wasze komentarze e, i no co mam Wam powiedzieć? Jadę w końcu na urlop. Dziękuję. Do widzenia. <laughs>